Cześć, z tej strony DILLTEK. Jak wiemy, oficjalnie rozpoczął się pierwszy sezon GO Battle League. Troszeczkę mnie teraz nie było, <laughs> za chwileczkę o tym powiem, ale skończyłem z ratingiem 3409. Na końcu no nie szło mi za dobrze, więc <laughs> no ale rank 10 wbiłem, to jak widzieliście oczywiście we wcześniejszym odcinku. I na początku tego pierwszego sezonu GO Battle League oczywiście mieliśmy buga, gdzie jak tutaj będziecie mogli za chwilę zobaczyć, wskoczyłem od razu na rank 8, później było to znowu zresetowane, nie rozegrałem żadnej walki i wtedy dopiero skoczyłem na rank 1, to tak jak tu 1690, rank 8. Po chwili później wskoczyło ten rank 1 i wbijając rank 7 rozpocząłem pierwszy sezon z GO Battle League z ratingiem 1939 punktów. Także jeżeli będę chciał wbić teraz rank 10 w tym sezonie, to potrzebuję 3000 punktów. Także ponad 1000 punktów przede mną. No teraz troszeczkę mniej, bo już parę dni oczywiście GO Battle League. Teraz postaram się nadrobić wszystkie moje walki, bo generalnie pojechałem do Bydgoszczy na Community Day, miałem spędzać je z wami, ale no wiadomo, jak wiemy, <laughs> Community Day się nie odbyło, także nie wziąłem ze sobą sprzętu do nagrywania, znaczy do nagrywania miałem, ale do sprzętu do edytowania. Nie miałem komputera, także no wróciłem teraz do Warszawy, nagram trochę odcinków i będę wracał do Bydgoszczy, działać tam i oczywiście hashtag zostań w domu, tak, dbajcie o siebie i o innych, jeżeli ktoś nie widział wpisu, tak, oczywiście, no my możemy się nie zarazić, ale no dbajmy o osoby nasze najbliższe i starszych, także no ja zostaję w domu, jedynie samochód do Bydgoszczy i siedzę w domu, tak. Także GO Battle League dzisiaj 100 tysięcy dusta generalnie otrzymałem. Jak możecie zobaczyć, 5 Charge TM-ek, 3 Fast TM-ki i 1 Premium Battle Pass. Także generalnie spoko nagrody. No ale z tego ratingu, no niektórzy wbijając rating rank 7 rozpoczynali z ratingiem 2600 albo 2400, więc praktycznie już mieli siódemkę i ósmy rank wbity praktycznie, albo nawet już dziewiąty, bo na dziewiąty potrzeba 2,5 tysiąca punktów. Z tego co pamiętam, raczej tak. <laughs> Także no dzisiaj przelecimy przez team, który no już wcześniej widzieliście, ale no tym teamem moje pierwsze walki w GO Battle League działałem, także dzisiaj sobie przelecimy przez ten team. Jutro będzie troszeczkę ciekawszy, a później zobaczymy, bo mam parę pomysłów. Generalnie nie wiem, czy mi się uda wbić rank 10, także no zobaczymy. No Pamiętajmy tutaj, że no, możecie zobaczyć ten team, który ja używam, teamy przeciwników innych, tak, bo no to jest różnie. Jest dużo Pokemonów, jest tutaj, to nie jest jak Master League, gdzie mamy te 8 Pokemonów, jak mówiłem wcześniej, i tylko na te Pokemony trafiamy. Tutaj jest tych Pokemonów paręnaście, albo nawet i no parę dziesiąt, no 20 parę nawet może być takich w miarę spoko. Także dobra, walki. Rozpoczynamy. Także mój team to jest UMBREON, DEOXYS Defense i TOXICROAK. Także UMBREON na Jirachiego oczywiście super efektywny, także zmiana tutaj na przeciwnika na Skarmory'ego. Generalnie na Skarmory'ego, jeżeli mamy Deoxys Defense, to najlepszy jest oczywiście Thunderbolt, Rock Slide bardziej tak, no generalnie też zadaje jakiś tam damage, ale no to bardziej jest na bajty, nie? Tak jak tutaj właśnie, żeby pozbyć się przeciwnika tarcz. Tutaj moja tarcza idzie, żeby no jeszcze w razie co zużyć jedną tarczę przeciwnika, albo dobić całkowicie po prostu jego Skarmory'ego. Także dwie tarcze, nie ma już żadnej. Może mi się uda. Rock Slide jeszcze jeden. Tutaj, poszedłem na tarczę. Chociaż no, mogłem tego nie robić, no ale <laughs> miałem już praktycznie energię naładowaną i tutaj super swap ze strony, zmiana ze strony przeciwnika, tak, Rock Slide poszedł. No nie jest super efektywny na Registeela, no ale mamy Toxicroaka, który no dosłownie miażdży Registeela, tak jak widzicie, no zdążył jeszcze naładować Flash Cannona. Nie mam tarcz, a Focus Blast, generalnie Flash Cannon by był lepszy w Toxicroaka. No ale jest tutaj Jirachi, który no też byśmy byli super efektywni Mud Bombą, no ale mamy Umbreona tutaj, no ten Dark Pulse go nie dobije, końcówka życia. Zmiana na Skarmory'ego, no ale tutaj już no UMBREON generalnie jest takim tankiem, że no, przeżyłby chyba nawet z 3 Sky Ataki, no 2 na pewno, no 3, no wygląda, że 3, także tutaj troszeczkę więcej energii się naładowałem, no ale no nie ma żadnego ataku, który no mógłby zniszczyć mojego Umbreona, tak jak no Registeel mógłby Focus Blastem, tak, zadać mi super efektywne obrażenia, no ale no tutaj jeszcze miałem Deoxysa, w razie co, jakby miał naładowany atak, to zrobiłem tak, wiecie. Tutaj druga walka, tak jak to mówiłem, Registeel ma Focus Blasta, więc generalnie no, trzeba uważać. Tutaj zazwyczaj robię tak, że pierwszy Dark Pulse puszczam i później od razu zmiana, żeby może złapać Focus Blasta na Deoxysie, tutaj Bite, Flash Cannon, także generalnie no mogłem zostać, ale no nie chciałem ryzykować już drugiej tarczy, także tutaj nie wiem czemu <laughs> generalnie użyłem Thunderbolta, chyba się spodziewałem po prostu Azumarilla, że wejdzie. Generalnie Rock Slide jest lepszy na Venusaura, chociaż stosunkowo Venusaurów mało widzę tutaj w Great League, bardziej Meganium. Meganium tutaj ludzie więcej używają. Także Frenzy Plant dobija Deoxysa. Wracam Umbreonem, Dark Pulse. Generalnie tutaj bardzo bym chciał tarczę, bo no Focus Blast generalnie Deoxysa nas tutaj może pocisnąć. Tutaj idzie tarcza. Kolejny bite ze strony przeciwnika, Flash Cannon. I tutaj ryzykowne, no już praktycznie no nie miałem co zrobić. Bałem się, że tam jest jakiś flyer, to już by było kiepsko ze mną, no ale jest z tyłu Whiscash, który no już praktycznie jedną Mud Bombą nas dobije. Super efektywne, no końcówka. Mały lag, ale no to już i tak byłem przegrany, no bo Focus Blast na pewno tutaj potrzebuję z trzech Dark Pulsów, albo no co najmniej dwóch, żeby pokonać Whiskasha, a jeszcze z tyłu jest Registeel, więc generalnie GG dla przeciwnika, bardzo dobry team, no, który kontrolował po prostu moje wszystkie Pokemony, no ale no tak to czasami w większości będzie tutaj w Great League naszej, że no nie zawsze ten team będzie nasz skuteczny przeciwko teamowi przeciwnika. Tutaj jak widzicie, nie zrobiłem do końca Excellenta, żeby po prostu no, nie dobić przeciwnika i jeszcze tym jednym fastem naładować sobie energię, no ale tutaj już Flash Cannon był naładowany u Registeela i przegrana. Także generalnie 4-1, parę razy 4-1 zrobiłem tutaj tym teamem, więc generalnie spoko, ale mówię, no jest różnie. Także <laughs> praktycznie cały czas mam przegrane leady, tak, pierwszy był wygrany z Jirachim, tutaj tarcza, no mógłbym, ale no raczej nie jest potrzebna, bo no generalnie no tutaj jeżeli on zrobi tarczę, tak, to teraz nie dojdziemy już do drugiego Rock Slide'a, także dobra decyzja z jego strony, bo dobił nas samymi Dragon Breathami, ale UMBREON, no i tak, no nawet jeżeli tutaj, teraz nie pamiętam, raz chyba dostałem Dazzling Gleama i nie wiem, czy to nie było tu. To było tu Dazzling Gleam, także super efektywny, ale i tak generalnie jesteśmy na w miarę spoko pozycji. Tak dobijamy tutaj Dark Pulsem Altarię, wchodzi nasz Toxicroak. Tutaj Flamethrower no zadał Stone Edge i na pewno obydwa ataki by zadały w miarę dosyć spore obrażenia, ale no z tyłu miał jeszcze Registeela. Dużo miałem właśnie takich meczy, gdzie praktycznie Toxicroak zrobił za mnie wszystko. <laughs> Nie wiem, dwie tarcze na przykład właśnie i no po prostu Toxicroak pocisnął Azumarilla z Sludge Bombą, właśnie Registeela praktycznie samymi counterami i Mud Bombą, także no Toxicroak generalnie kozak, no ale musimy uważać właśnie na te, jak widzicie, przeciwnik po prostu wyszedł, no bo no, <laughs> nie miał już szans. Także no na Toxicroaka, jak wiemy, rank 10 wbił House Stark 93, jeden z najlepszych graczy, no można powiedzieć jeden z najlepszych graczy na świecie, jeżeli chodzi o PvP, wbił jako pierwszy prawdopodobnie rank 10 i on właśnie używał teamu Toxicroak, Azumarill i Registeel i praktycznie z tego, co słyszałem wczoraj, <laughs> wszyscy praktycznie używali tego teamu, <laughs> więc generalnie zabawnie. No ale tak to jest, tak? Ktoś pokaże team na YouTubie i wszyscy chcą go wykorzystać, żeby no wygrywać, tak? Także tutaj UMBREON kontra nasz Toxicroak. Także tutaj same countery zadają bardzo dużo, tak, bo no, typ walczący kontra Dark, no to super efektywny, tak, wiemy to między innymi, tak, Machamp na Tyranitara na rajdach. Także wchodzi Altaria tutaj, no, nie wiem, czemu zrobiłem, aha, może bym nie doszedł po prostu do Sludge Bomby, także zrobiłem po prostu dwie Mud Bomby. Tutaj już tylko może tarcza, ale raczej nie. Także dwie tarcze przeciwnika kontra jedna moja, UMBREON i Altaria. UMBREON i Deoxys, sorka. Także tutaj Sky Attack bez tarczy, no bo no, potrzebne nam tutaj w razie coś innego. Także tutaj na pewno pójdzie tarcza ze strony przeciwnika. Frenzy Plant nam zbyt dużych obrażeń nie zada, a tego Deoxysa potrzebujemy jeszcze na tą Altarię z tyłu, ale potrzeba pozbyć się po prostu tej Meganium. I nie pamiętam dokładnie, <laughs> to było parę dni temu te walki, ale tutaj tarcza druga, Frenzy Plant, teraz nie pamiętam, czy nas dobije, nie mamy tarcz, czy jeszcze zdołamy jednego Dark Pulsa, nie. Także tutaj jak najszybciej Rock Slide, żeby dobić Meganium i z tego, co pamiętam, raczej wygrałem tą walkę, bo to 4-1, więc tutaj Sky Attack jakby wszedł szybciej ze strony przeciwnika, no to pewnie bym przegrał. A tak, Rock Slide super efektywny. Thunderbolta nie używajcie na Altarię, no bo <laughs> rezistuje. Także kolejna wygrana. UMBREON kontra Mantine.
Mantike jest ten mniejszy, zawsze <laughs> mi się myli. Także tutaj dużo ludzi używa Mantine'a, bo ma ten atak Bubble Beam, który obniża nasz atak. Także generalnie dwa stage można zarzucić, ale no generalnie, tak jak mówiłem wcześniej, UMBREON jest bardzo, bardzo dużym tankiem, więc no praktycznie jeżeli chodzi o Umbreona, to no wszystko przyjmujemy na klatę, nie? <laughs> Oprócz właśnie jakichś Focus Blastów od Registeela, czy też nie wiem co tam, Dynamic Punch czasami ludzie mają na... Spotkałem te Medichamy. Także no to trzeba uważać, ale tak to praktycznie wszystko można przyjmować na klatę. Jak widzicie, no żadnej tarczy jeszcze nie zrobiłem. On zrobił dwa Bubble Beamy, teraz zrobi Ice Beama, no ale i tak praktycznie no, zmienił się, no bo <laughs> nie miał już tutaj, naładował się pewnie Bubble Beama po prostu na jakiegoś następnego Pokemona, żeby mi zadać obrażenia oczywiście później. Także wchodzi DEOXYS Defense, który ma Rock Slide'a kontratak na Altarię. Tutaj zrobiliśmy pierwszą tarczę, bo wiedzieliśmy, że poprzedni raz nas po prostu koleś sfarmił, więc żeby nie popełnić tego samego błędu, jeżeli on tutaj użyje nam dwie tarcze, no to generalnie no spoko, tak? <laughs> Bo no tych tarcz on już nie będzie miał. Tutaj ja też zużyłem drugą tarczę, no bo wiem, że tamten Mantine ma po prostu mało życia. Także tutaj druga tarcza i generalnie szybciej chyba dojdę ja do Rock Slide'a, albo on po prostu, nie wiem, chciał więcej energii pewnie przyjąć <laughs> i po prostu zużyć na następnego poka, no ale mu to nie wyszło. Także DEOXYS Defense z mojej strony. Tutaj no szkoda, że ten <laughs> nie wszedł Dark Pulse, no ale mamy jeszcze z całego Toxicroaka. Tutaj jego ataki nie będą super efektywne. Tak, Rock Slide, jedynie Thunderbolt może nam coś tam zrobić. Rock Slide, no właśnie. No tutaj błąd ze strony przeciwnika. Teraz właśnie tak jak mówiłem, Mantine Bubble Beam, także osłabi nasze obrażenia, ale no mamy już tutaj naładowaną Sludge Bombę. I tutaj pewnie będę chciał zmienić się szybko na mojego Deoxysa i już praktycznie naładowany Rock Slide i dobić przeciwnika. Także no musicie to tak myśleć troszeczkę, żeby no w razie co mieć ten swap na przyjęcie charge ataku przeciwnika albo właśnie jakiś taki dobijający już naładowany charge attack na przyszłość. To jest takie no już logicznie. Generalnie zapraszam na grupę PvP Polska, tam wiele filmików jest wrzucanych i także linków pomocnych.
Także tutaj UMBREON kontra Whiscash. Whiscash generalnie duże problemy sprawia. No niektórzy Meganium mają, tak, czy coś generalnie z Leaf Blade'em. Czasami spotykam Shiftry albo właśnie Venozaury, także no kontrują tutaj naszego Mudboya, tak, double, double super effective, podwójnie super efektywne. No ale jak widzicie, tutaj mój UMBREON no jest generalnie <laughs> kozak, tak, przyjmuje praktycznie wszystko. Chociaż raz mnie zaskoczył z Blizzarda Whiscash, to no to było coś takiego, gdzie się po prostu tego nie spodziewałem i to był dobry move ze strony przeciwnika. No ale tutaj Mud Bomba, żeby pozbyć się tarczy, bez tarczy poszło jednak i teraz no to był błąd, bo po prostu no go skasowałem. No ale wchodzi oczywiście Altaria, super efektywny Sky Attack, atak latający, także no Sludge Bomba dosyć spore obrażenia, ale no tutaj tarczy na pewno nie będziemy marnować, no bo lepiej zostawić sobie te tarcze na później. Wchodzi DEOXYS DEFENSE, także mamy tutaj Rock Slide'a, który jest super efektywny. Dobra zmiana ze strony przeciwnika, <laughs> bo no Rock Slide nie będzie super efektywny przeciwko Whiskashowi. Także Mud Bomba tutaj no zada troszeczkę obrażeń, ale no możemy to przyjąć na klatę i generalnie tutaj zmiana na następnego oczywiście, tak, bo potrzebujemy tego Deoxysa, żeby naładowaliśmy się troszeczkę energią i tą energię wykorzystamy na Altarię po prostu później. Mamy po jednej tarczy, więc tutaj przeciwnik tarczy nie wykorzystał, ale no ja już jestem praktycznie bardzo naładowany, <laughs> więc no mam już drugiego Dark Pulsa. Tutaj już tarczę musiał zrobić. No raczej nie zdoła nas, a jednak zdołał nas tutaj zrobić <laughs> fastami, ale mamy jeszcze jedną tarczę i tak jak mówiłem, przyfarmiłem tam troszeczkę dłużej, zanim się zmieniłem na Umbreona, żeby właśnie teraz jeszcze na koniec naładować się tym Rock Slide'em, znaczy naładować energię na Rock Slide'a i dobić Altarię. Także no, był przeciwnik blisko, ale no <laughs> się mu to nie udało. Także no to jest takie, no musicie się tego nauczyć, tak? Jak najwięcej grać na GO Battle League. Teraz możemy robić 25 walk, wcześniej mogliśmy 35 walk robić, także no to <laughs> naprawdę przez weekend w Bydgoszczy sporo czasu się spędzało, także no mówię, troszeczkę walk nagrałem. Mam taki team No zresztą nie będę Wam spoilował, zobaczycie jutro w kolejnym odcinku. Postaram się, każdy odcinek inny, oczywiście innym teamem. No na pewno będę chciał później troszeczkę ten rank 10 jednak podgonić, żeby no, ten rating swój podwyższać i no, nie próbować jakichś tam takich, wiecie, teamów, gdzie po prostu no, można bardzo przegrać, więc no 5-0 do tyłu. Raz się tak wkurzyłem, że tak właśnie skończyłem i ten rating spadł około 50 punktów, więc no trzeba naprawdę uważać, no a każdy by chciał mieć ten rating jak najwyższy i skończyć sezon na jak najwyższym ranku. Także generalnie, no jak możecie zobaczyć, 4-1 raz zrobiłem, 4-1 drugi raz zrobiłem i generalnie udało mi się też złapać Shiny Giratinkę <laughs> z paczki, no bo praktycznie no nie rajduję, nie robię rajdów, jak już to jakaś jedynka z samochodu. Jeżeli gdzieś jadę, to no po prostu no oszczędzam się i <laughs> no nie wychodzę, żeby tam czegoś oczywiście nie złapać. Także jeżeli podobał Wam się odcinek, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Jutro pojawi się kolejny odcinek, pojutrze mam nadzieję następny. Będę chciał codziennie przynajmniej jeden odcinek dla Was teraz wrzucać, no bo no jednak no hashtag zostań w domu. Mam nadzieję, że się do tego stosujecie. Także zapraszamy na grupę PvP Polska na Facebooku. Tam oczywiście codzienne informacje na temat wszystkiego, co się dzieje z PvP. No i oczywiście subskrybujcie mój kanał, na moją grupę na Facebooku. Zapraszam też serdecznie. A jeżeli ktoś by chciał wesprzeć mnie w tym, co robię i dołączyć do moich patronów, wesprzeć mnie na Patronite bądź też na wspieraniu z YouTube'em, to z góry dziękuję i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!